Ten Frost z Gimnazjum Alpine. Ciekawe, jakim jest graczem. Huh?
Hmm? Od kiedy pani trenerka wyrzuciła Axela z drużyny, wszyscy mają dość kiepski nastrój. Mark i Jude wierzą, że jest dobrą trenerką, chociaż nie są do niej do końca przekonani. Eric i Bobby rozumieją ją i chyba wiedzą, dokąd zmierza, ale są w tym osamotnieni. Reszta albo krzywo patrzy, albo otwarcie okazuje niechęć, zwłaszcza Kevin. Nienawidzi jej. Nie wiem nawet, jeśli ten napastnik będzie świetny, a nawet najlepszy, to w tej atmosferze ciężko będzie zbudować ducha drużyny.
No to jesteśmy. Oto Gimnazjum Alpine.
Książę Krainy Śniegu!
O rety! Nie wierzę, że Raimon tu są!
Drużyna numer jeden w kraju jest tutaj! Chcemy autografy i to już!
Ty to pewnie słynny Willy Glass. Mogę uścisnąć twoją dłoń?
A, ci ludzie są dziwni.
Witamy w Gimnazjum Alpine, Mark.
Nie wierzę, naprawdę o nas słyszeliście?
Pytasz, jasne, że tak.
Nieźle, Puchar Strefy Futbolu oglądało więcej osób niż myślałem.
Dla nas sława nie jest taka ważna, prawda?
A? A, zgadza się.
Wiecie może przypadkiem, gdzie jest teraz Sean Frost?
Sean, niech pomyślę. Teraz chyba trenuje na nartach. Ma zamiar w tym roku skoczyć ponad sto metrów.
Nie, chyba jeździ na łyżwach. W tym roku chce poprawić swojego potrójnego aksla.
Nie, nie, nieprawda. Jest na torze bobslejowym. Chce w tym roku pobić rekord świata.
Narty, łyżwy, bobsleje i polowanie na niedźwiedzie?
Ten gość jest totalnie wszechstronny. To może być najlepszy sportowiec wszechczasów. Już chcę go poznać.
O?
O, właśnie tu idzie.
Tak, już idzie. No chodź, ludzie czekają. Mamy gości i bardzo chcą cię poznać.
Gości?
O?
A?
O rety, to znowu wy?
Nie wierzę. Nasz autostopowicz. Ty jesteś Sean Frost?
<laughs>
Ten legendarny napastnik?
Ach, mój wygląd aż tak cię rozczarowuje? Tak, każdy, kto o mnie słyszał, myśli, że jestem olbrzymem. Przykro mi, ale jestem jaki jestem. Nazywam się Sean Frost, a ty, kolego? Miło cię poznać.
Dokąd idziesz?
Pogadam z nim.
Co jest? Powiedziałem coś nie tak?
Przepraszam.
Hmm?
Kevin tak na co dzień jest raczej miłym gościem.
O. Nie przejmuj się.
Pan Frost?
Ha?
Mogę zająć panu minutkę?
Y ja...
Nazywam się Lina Schiller i jestem trenerem drużyny Raimona.
Drużyny z gimnazjum Raimona?
Posłuchaj, Kevin. Rozumiem, jak się czujesz, naprawdę. Jesteśmy drużyną i sporo razem przeszliśmy. Ale musimy...
Przecież wiem!
O!
Wiem, że to nie w porządku, że go nienawidzę. Ale jeśli... Jeśli go zaakceptujemy, to on zajmie miejsce Axela i wtedy Axel nie wróci. A to nie fair! Gimnazjum Raimona ma jednego mistrza ataku i jest nim Axel.
O?
Ale zimno.
U nas to w zasadzie norma. Staraj się ruszać, będzie ci cieplej.